I oporne na leczenie, szmery w sercu, kardiomiopatia przyrostowa, kłucia, mrowienie o zmiennym charakterze, utrata czucia jak w polineuropatii, palenie skóry, zapalenie nerwu trójdzielnego, paraliż twarzy, paraliż Bella, zaburzenia widzenia, podwójne rozmyte widzenie, czarne plamy w polu widzenia, nadwrażliwość na światło. Zwykle badanie okulistyczne nie wykazuje zmian, zaburzenia słuchu, dzwonienie w uszach, bóle uszu, nadwrażliwość na dźwięk, nasilona choroba lokomocyjna, zawroty głowy, utrata równowagi, zła tolerancja alkoholu i nasilanie się objawów po alkoholu, zaburzenia koncentracji i otępienie, trudności w znalezieniu potrzebnego słowa, problemy z rozumieniem tekstu czytanego, wzmożona ilość błędów ortograficznych, trudności w rozumieniu dłuższych zdań lub szybkich dialogów, liczne wypadki apostrof z nieuwagi, zapominalstwo, luki pamięciowe, dezorientacja, uczucie odrealnienia, zmiany nastroju, drażliwość, depresja, parkinsonowskie drżenia rąk i innych części ciała, czterotygodniowa cykliczność symptomów, 2 tygodnie lepiej, 2 tygodnie gorzej, nadwrażliwość skóry, bolesność na dotyk, idiopatyczne zapalenie prostaty, nadwrażliwość na chemikalia i zapachy, nietypowe ataki padaczkowe, zapalenie wątroby, porażenia nerwów obwodowych. Mnogość powyższych objawów sprawia, iż ich występowanie staje się przyczyną wielu błędnych interpretacji. Należy pamiętać, że nie każde zmiany nastroju, szumy uszne czy palenie skóry świadczyć muszą o boreliozie, objawy wymienione powyżej wiążą się z dziesiątkami innych chorób. Wśród nich może być i choroba Morgellons. Jeśli ta jest, jak niektórzy podejrzewają, powikłaniem boreliozy lub podobnym stowarzyszonym zakażeniem. Choroba meteorytu z Marsa. Stany Zjednoczone Ameryki, ale nie tylko, dotknęła tajemnicza zaraza, Morgellons disease. Zaczyna się od swędzenia, uczucia zmęczenia i różnych efektów behawioralnych. Później przez skórę przebijają się dziwne włókna, białe jak i kolorowe sznurki. Choroba pojawiła się już wcześniej w XVII wieku, jednak wtedy zarażonych raczej zabijano jako zbyt dziwnych. Co ciekawe, podobne włókna pojawiły się w meteorycie Fras z 2 pochodzącym z Marsa. Odkrywca DNA Francis Crick twierdził, że życie przybyło na Ziemię w meteorytach z kosmosu. Była to tak zwana teoria panspermii. Jakiś czas temu w miejscowości Kerala w Indiach spadł czerwony deszcz zawierający jakieś dziwne mikroorganizmy. Czyżby był to dowód na teorię panspermii? W średniowieczu wierzono, że meteoryty i komety przynoszą zarazy, bo po pojawieniu wielu z nich takowe wybuchały w krótkim czasie. Czyżby ludzie w średniowieczu nie byli tak ciemni, jak myślimy? Co więcej, stwierdzono już, że włókna żyjące w ludzkich tkankach są odporne na spalenie butanem. Chorzy na schorzenie Morgellonów są na 2008 rok już we wszystkich stanach USA. Najwięcej w Kalifornii, 26% wszystkich przypadków, gdzie też jest najwięcej instytutów biotechnologii, nanotechnologii i producentów broni biologicznej nowej generacji. Albo broń biologiczna.
Choroba Morgellons to wedle wiedzy na początek roku 2008 jakiś wirus prawdopodobnie zaraźliwy. To inwazja na ludzkich tkankach w postaci rurek, włókien, drucików. Wygląda to coś jak siatka z czujnikami i antenami. Badania prywatne jak na razie wykazały, że to malutkie wirusy jak maszyny posiadające własne baterie. Nanotechnika. Prawdopodobnie posiada genetycznie zmienione i wymieszane DNA/RNA. Powinniśmy w razie zachorowania dbać o pH na poziomie 7,5, ponieważ wirus dobrze rozwija się w warunkach alkalicznego pH, wykorzystuje sole mineralne organizmu i bioelektryczną energię, co daje wyczerpanie psychiczne i fizyczne nosiciela. Objawy choroby to otwarte, trudno gojące się rany, które nie tworzą strupów, rany nie tworzące infekcji. Występują również zaburzenia świadomości, zmiana osobowości, strach, depresja, skoki ciepłoty ciała, apatia, chroniczne zmęczenie. Wirus znajdowany jest w stawach, płynie ustrojowym, w otworach ciała. Wygląda na to, że penetrują wszystkie układy organizmu. Wirus wytrzymuje temperaturę do 760 stopni C, czyli sterylizacja nic nie daje. Wirus żółtaczki ginie w 300 stopniach C, zatem może wygląda to na kolejną broń biologiczną, która uciekła z laboratorium, tyle, że choroba pojawiała się już wcześniej. GMO, skutki modyfikowania żywności. Jak twierdzi Barbara H. Peterson w Global Research z 27 marca 2008 roku istnieją dobrze uzasadnione podejrzenia, że choroba Morgellons jest spowodowana spożywaniem żywności genetycznie zmodyfikowanej, a także tego, że modyfikacji ulegają przypadkowe organizmy w pobliżu plantacji GMO. Bardzo wielu chorych żyje w pobliżu plantacji GMO, genetycznie modyfikowane organizmy, także zdecydowana większość spożywała produkty GMO, przynajmniej w USA. Nasilenie występowania choroby Morgellons zbiega się z rządowym priorytetem dla genetycznie modyfikowanej żywności i zwiększeniem jej produkcji w USA. Wielu badaczy, także byli pracownicy koncernu Monsanto zarzucają badaniom nad GMO brak nadzoru oraz brak poważnych badań nad dalszą ewolucją organizmów zmodyfikowanych, co uniemożliwia przewidywanie ich skutków. Mówi się o możliwości modyfikowania owadów oraz drobnych pasożytów, które żerują na plantacjach roślinnych GMO, a wskutek tego ich dalszą nieprzewidywalną a czy zmodyfikowaną aktywność na zwierzętach i ludziach, co może się przerodzić w epidemię nieznanych, zupełnie nowych chorób. Fakt, że nawet takie kleszcze od przenoszenia boreliozy, czyli choroby z Lyme, mogły ulec mutacji, a tym bardziej przenoszone przez nich zarazki i pasożyty. Jednak brak jeszcze wystarczająco mocnych potwierdzeń naukowych, chociaż badania są już prowadzone. Faktem bezspornie już jednak dowiedzionym jest, że dzikie rośliny żyjące w pobliżu plantacji GMO ulegają modyfikacjom od pyłków roślin zmodyfikowanych, a to rodzi poważne obawy i spekulacje, bardziej niż sam fakt istnienia roślin zmodyfikowanych poprzez biotechnologię GMO. Choroba Morgellonów.
Morgellonka w skrócie. Choroba, syndrom Morgellonów, angielski Morgellons disease, Morgellons syndrome. W polskich mediach określana mianem Morgellonka to tajemnicze schorzenie skórne charakteryzujące się szpecącymi ranami, obecnością na skórze i pod nią różnokolorowych włókien nieznanego pochodzenia oraz odnoszeniem przez pacjenta wrażenia pełzania robaków pod jego skórą. Liczne przypadki takiego stanu odnotowano u pacjentów w stanach Teksas, Floryda i Kalifornia w Stanach Zjednoczonych. Zdania naukowców na ten temat są podzielone. Część lekarzy uważa chorobę Morgellonów za objaw urojonej parazytozy, ale takie zdanie jest coraz rzadsze. Jednak Centrum Zwalczania i Zapobiegania Chorób, CDC, amerykańska agencja rządowa zajmująca się zapobieganiem, monitoringiem i zwalczaniem chorób, wobec dużej, epidemicznej liczby zgłaszanych przypadków, podjęła działania zmierzające do zbadania zjawiska i stwierdziła, że nie wiadomo jeszcze, czy jest to nowa jednostka chorobowa. Terminu Morgellons disease użył po raz pierwszy w 1674 angielski lekarz Sir Thomas Browne, opisując podobne schorzenie. W 2002 Marley Tao z Pensylwanii użyła tej nazwy dla określenia dolegliwości, jakie spotkały jej dwuletniego syna. Włókna pobrane ze skóry pacjentów zostały przesłane do policyjnego laboratorium w Tulsa, Oklahoma, w celu ustalenia ich pochodzenia. Porównanie struktury włókien z danymi bazy FBI nie przyniosło odpowiedzi, stąd spekulacje o możliwym pozaziemskim pochodzeniu choroby lub nanotechnologii. W styczniu 2008 włókna zostały przekazane do dalszego badania w laboratoriach US Armed Forces Institute of Pathology. Oficjalnie w 2004 roku zarejestrowanych zostało ponad 4000 osób, w których morgellonkę rozpoznano u co najmniej jednej osoby, ale w 2007 roku było to już 11 tysięcy ludzi. A ich liczba ciągle rośnie. Choroba Morgellonów charakteryzuje się rozwojem podskórnym i podtkankowym mikrowłókien o kolorze niebieskim, zielonym, czerwonym i czarnym. Włókna są fluorescencyjne, co uwidacznia się pod światłem ultrafioletu. Choroba Morgellonów jest prawdziwa. Istnieją już formalnie wstępne kryteria diagnostyczne. Objawy. Otwarte, trudno gojące się rany włókna, nici, sznureczki podskórne o wytrzymałości plastiku, mimowolne skurcze mięśni, chroniczne zmęczenie, niemożność do napinania mięśni, niski poziom hormonów, fibromialgia, ból nerwów i mięśni, mięśniowe spazmy, opuchlizna mięśni, mentalna ociężałość, trudność w koncentracji, paraliż zmysłów, nudności, wysypka, uczucie drapania, uczucie swędzenia organizmu, uczucie gryzienia, uczucie pełzania pod lub na skórze obecne niegojące się rany.
Notowane przypadki w Europie występują w Irlandii, Holandii, Danii, Włoszech, Hiszpanii, Wielkiej Brytanii, Niemczech i Francji. O Polsce jeszcze nic nie słychać. Choroba występuje oprócz USA także w Kanadzie, Australii, Japonii, na Filipinach i Nowej Zelandii, Indonezji oraz w RPA. Inwazja to czy epidemia, czas pokaże, bo kaczka dziennikarska na pewno nie. Zachęcam do rozpowszechniania tej informacji wszędzie, gdzie się tylko da. Umieszczajcie ten film na swoich blogach, pokazujcie go swoim znajomym, w szkole, w pracy, oraz swoim rodzicom.